Wpada wezwanie do nagłego zatrzymania krążenia. Gdzie wsiadasz? Do przodu? Czy może do tyłu? Ja zawsze wsiadam do tyłu. Jazda z tyłu daje Ci dodatkowych kilka minut, aby przygotować się na przykład do zatrzymania krążenia. Po co mam jechać z przodu, skoro kolega i tak wie, gdzie jechać? Ja w tym czasie mogę upewnić się, że w defibrylatorze mam komplet wszystkiego. Mogę od razu przygotować elektrody typu combo. Mogę odkręcić butlę z tlenem w respiratorze. Mogę upewnić się, że cewniki w ssaku są kompletne. Zatem jest to kilka minut na wypięcie sprzętu, na przygotowanie wszystkiego tak, aby jak najszybciej ruszyć z ambulansu, a nie dopiero przechodzić z przodu do tyłu i kompletować sprzęt. W trakcie dojazdu nie tylko kompletuję sprzęt, ale przecież możemy podzielić się zadaniami. Przecież mogę się dogadać z moim kolegą, że ja wezmę defibrylator i respirator, on weźmie na przykład ssak i plecak, albo jeszcze dodatkowo urządzenie do mechanicznej kompresji klatki piersiowej. Możemy się dogadać, jadąc na takie wezwanie, że na przykład ja zacznę od głowy, kolega od uciśnięć od boku, albo w jakiejkolwiek innej konfiguracji. Prebriefing jest szalenie ważny w tak krytycznej sytuacji jak nagłe zatrzymanie krążenia.